Ohio, jestem Tosirko, a to jest Call of Duty Advanced Warfare.
You have hidden behind the protection of technology.
Zaczynamy dziś kolejną misję.
I am here to liberate you from this cancer. The world must be reset to its natural
Zawsze na początek jest jakiś filmik,
I am Hades, and I am your savior.
którego raczej nie pomijam ani nie ustawiam go gdzieś z boku. Mam nadzieję, że moje gadulstwo nie będzie bardzo przeszkadzać w odbiorze.
Everyone seeing this? All right. We have actionable intel that the K V A are trying to trigger a meltdown in the reactor building. We're inserting in the south courtyard, and we'll push north. This shit ends in the control room.
Okej, mamy tutaj zarys planu misji.
Get in position.
Tam jakiś gość o nazwisku Hades się odezwał.
Disengaging stealth.
Wow, te śmigłowce są niewidzialne. Bayer.
We are still operating.
A co do Hadesa, który tam
Negative on that restricted R O E two four.
z nami gadał,
One, Mitchell. Just like Korea.
to on jest jednym z bogów greckich i zajmował się podziemiami, zaświatami. Dlatego to, że on chce być zbawcą, a wybrał sobie imię Hadesa, ła. Ups, trochę nie za bardzo mi pasuje. To, że on ma takie, taką ksywę.
Copy that, two three. We've got hostiles in our L Z, copy.
O, ładnie to wygląda.
Clear out those rooftops. Mitchell, hit those tangos on the roof.
O, tam są. Okej. Zabawę czas zacząć. Można skoczyć? Niestety nie. O, jeszcze tam są.
Good effect on target. L Z is clear. We are in position, Bravo. Let's do this. Deploy your lines. Team two is deploying. Over. Mitchell, deploy your zip line.
Już, już.
Alpha.
Jedziemy.
Three o'clock. Welcome to the party!
Rally up! Looks like Alpha's push forward with them to the target.
Nasi.
Yes, sir. Move out.
Mam tu jakąś inną, lepszą broń? Myślę, że ta będzie troszeczkę lepsza. Huhu!
Target behind those M Ts and return fire.
Wciśnij dwukrotnie. Aha. No dobra. Wzmocniony skok, ale nie wiem, na co on mi.
Behind those drones!
Eee, jak ja nie lubię tego Steama, który mi się tu odpala. Okej, mam tutaj użyć czegoś. No, mam tarczę w pewnym sensie, ale co to teraz ma być? Aha, dobra. Czyli tak, możemy podejść. O, zajebiste to jest. Załapałem w tym momencie, ale mam strasznie ciężki obrót i jeżeli są z boku, to obrywam. A są. Kurczę. Jakby byli tylko z jednej strony, to by wszystko było ok, ale że są z dwóch, to mam przechlapane. Bo to nie jest dookolna tarcza, jak ja się obracam, to obrywam. Zaraz, ten czołg działa?
Get it! That M T is still functional! Then someone get their ass on it!
Mam nadzieję, że takie przesunięcie zadziała w porządku. No dobra, odłączmy się od tego, bo mi to nic nie daje. A wykorzystam coś o wiele lepszego. To chyba nasz zresztą ten czołg.
Operator just took one in the head. Down! Down!
Uhuhu. O, fuck. Coś jedzie lepszego. Nawet latające mają. A to latające można tak załatwiać. Całkiem nawet świetna sprawa z tym. Przynajmniej mam lepszą ochronę w tym pojeździe.
Tu się tyle dzieje teraz, że masakra po prostu.
Your M T is down. Bail out! Bail out! Drop it!
Okej.
Just roll the Titan in the middle of the damn courtyard.
Ło.
Copy that, Bravo. We've got eyes on a launcher near your position.
Mitchell, grab that launcher and take down that Titan.
Co mam? Złapać kolejną imprezkę? Użyj tam, albo... Aha, okej. Tylko czemu to coś, co mam użyć, jest tak strasznie daleko? No. I chłopaki, jeżeli wy tak będziecie mnie osłaniać, to ja wam naprawdę dziękuję bardzo. Przecież nie spodziewałem się, że on zajdzie mi od tyłu.
Your M T is down. Bail out! Bail out!
Cholerze, ich was tutaj tyle jest, że...
Titan in the middle of the damn courtyard.
Copy that, Bravo. We've got eyes on a launcher near your position.
Mitchell, grab that launcher and take down that Titan.
Weź wyrzutnię i go zniszcz. Może mi któryś z inteligentów powie, jak ja mam się tam dostać na początek. Przy takiej ilości wojska. O, tu jest wyrzutnia, okej.
Got a trophy system. In the gear. We have eyes on an ammo crate.
Sprawdzę sobie, gdzie wrogowie są.
There's an ammo crate on the eastern side of the street.
Okej, amunicja, no to biegniemy na drugą stronę. Osłaniać, panowie, osłaniać.
Get more ammo for that launcher, Mitchell.
Nie da się. Jaka lipa. A, tu jest skrzynka. O, ja chcę uciec.
Take out the Titan with the launcher, Mitchell.
Upierdliwa ta misja, jak nie wiem.
Titan's down. Good job, Mitchell.
No okej. Przynajmniej nie ma tego jednego wielkiego.
K V A technicians have overrid the security protocol and are attempting to trigger a critical event.
We have no time.
Copy that, Prophet. We're inbound. Got a leg into the control building.
O ile ta zabawka jest zajebista, fajna i w ogóle, to tyle przy tylu przeciwnikach jest naprawdę ciężko się nią bawić. Ale zmieńmy w tej chwili, bo mi jest niepotrzebna. Mam się dostać do środka. No to idziemy.
Stay sharp. Eyes out for civilians.
Ta, oczywiście. Alarm musieli włączyć. Przy bramce, bo by nie było.
Access to the lower floors through the elevator shaft.
Roger. Let's get these doors open.
Zwykle to ja otwieram drzwi, więc byłem przekonany, że muszę je otworzyć.
Clear. This way.
Znowu Irons?
Bravo, reactor core temperature is climbing.
That's bad news, right?
Indicators are below normal rate but holding.
And we can still make it.
Okej, prowadź Joker.
Yeah, poor bastards. Didn't stand a chance.
Keep moving.
Klimat tutaj jest zajebisty.
Junction.
Head right, through the reactor room.
Stay together.
A zaraz mi tutaj obcy wyskoczy z boku i będzie dopiero. Albo Cerber, skoro koleś się nazywał Hades. Pies o trzech głowach.
Carter, get this door open.
Copy.
E, okej. Już myślałem, że coś zepsuliście.
Go, go, go!
Bravo, get through the reactor area as quickly as possible.
Zobaczmy, gdzie jesteście.
Tango's on the balcony!
O, tam was pełno. U, troszeczkę mi się oberwało. Nie ma gdzie się schować. To jest problem. Mam nadzieję, że na balkonie was już więcej nie ma, bo mnie tam wkurzają. Jasne, nie ma, ale są tam. Chyba swojego trafiłem. Przy okazji.
I to by było na tyle takiego wybuchowego strzelania. Mm, troszeczkę myszka mi tutaj przycina. O, granat. To, że myszka mi troszkę przycina, to po prostu jakiś śmiecik się dostał pod myszkę i dlatego należy utrzymywać czystość w miejscu pracy. Skan na wszelki wypadek. A, to Joker, to jest nasz. To też był nasz. Wchodzicie mi, kurde, pod celownik. Nie wiem, czy jesteście nasi, czy przeciwnika. To już nie byli nasi. Tego jestem zdecydowanie pewien.
You're three hundred meters from the control room.
Copy that. We've got heavy resistance in the reactor room.
Understood.
O, drony. No tak, amunicja się tam skończyła. A tu chyba nigdzie nie ma amunicji. Co to było? Zabiło mi coś, a ja jakoś nie bardzo wiem co. Hmm. Myślałem, że będzie łatwiej troszeczkę tutaj przejść, ale strzelają ze wszystkich stron. Trochę nie ogarniam, w kogo mam strzelać po prostu. W trupy to <laughs> można strzelać.
No, zlikwidowałem przynajmniej tych trzech na górze. Zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Że ja posiadam granaty. Chyba trochę poskutkowały, ponieważ wydaje mi się, iż jest odrobinę mniej. Można przejść do przodu. O! Ciężko tutaj było przejść, ale jednak się udało i wybiliśmy wszystkich. Teraz kolejne przejście, ale problem jest. Gdzie ty masz tą broń, którą tu rzuciłeś? Potrzebuję amunicji do jednej broni, aby ją zmienić, a niestety
We're at the cargo elevator.
nie zostawił.
Floor to the main level.
Mitchell, hit the switch.
Czy my czasem nie zrobili kółka?
Deploy cover at door.
Copy that.
Eee, kolejna zajebista zabawka, okej. Okay. E, czemu ja się kładę? Ja chciałem klęknąć.
Assault drone. Exits on the upper walkway. What? Upper walkway, move! I can't hear a goddamn thing!
Musiałem niestety stać, żeby uruchomić dron.
Keep moving! We're almost there!
Ale dron to jest najlepsza zabawka w tej grze.
Bravo, output just spiked.
We're almost there!
Okej. Zlikwidowałem sobie drona, bo chciałem podlecieć do góry, ale zapomniałem, którym przyciskiem się lata. O, tutaj była broń. Gdzie ona jest?
Za cholerę nie widzę tutaj nic. Jeśli miałbym tu paść, to tylko dlatego, że nie widzę przeciwników, którzy teraz do mnie strzelają. Okej, wejdźmy trochę wyżej, może się trochę rozjaśni. To tak naprawdę do mnie strzela. Nasz? Nasz. Okej. Kolejne zajebiste drzwi.
Control room, get ahead.
There it is!
Uuu.
Come, you're right.
Dobrze, że nie szedłem wcześniej.
Good. What the hell just happened? They rigged the door.
This console's still live.
Patch in and run diagnostics.
Get on that console.
E, Okej. Ja się wolę wynieść stąd jak najszybciej, bo coś tu się wali.
Get on the console. Prophet, you got this?
Copy. We're seeing clear.
Cortex maintaining. Wait. Levels are dropping.
The steam relief line cut off.
What? Trying to
Okej.
We have a level seven event. Withdraw from the area now.
Pośpiesz się.
Copy that. Bravo. We're about to go critical. Let's go.
Okej. No to by było tyle chyba obrony elektrowni atomowej. A ucieczki też nam nie ułatwią. Tak się domyślam.
Gideon, Tangos are bailing out.
No jasne. Bo po co? Wszystko się tu wali, ale ich musi tu być w cholerę. Może trzy granaty coś się zdziałają.
Joker, what's your Geiger reading?
We're good. Just keep shooting.
Dobranoc.
Prophet, we've got K V A extraction choppers by the North Towers.
Tędy się nie da przejść niestety.
Got them on the track.
Szkoda.
Right, two three! We need immediate evac!
Copy, Bravo one.
Sorry.
Inbound in thirty. Bravo, pressure readings are critical.
Że strzelam do ciebie.
Get your men out of there now.
You heard the man. Keep moving! God damn! The hell was that?
Kolejne, kurde, fajne miejsce.
Pressure explosion! This place is going up!
Ta mapa jest jakaś powalona w tym momencie. Strzelam po swoich.
Bravo, this is Wraith two three. Coming in for a gun run on enemy foot mobile.
You're a damn welcome sight, two three.
Zdałem sobie tutaj sprawę z jednego. Będę musiał to przetestować. Mam sto pięćdziesiąt. Czy wymiana magazynka? No jednak nie. Gdzieś wpisało, iż wymiana magazynka w broniach tutaj powoduje utracenie amunicji, która jest w tym magazynku.
H Q confirms explosion. Coming around to the southeast tower.
Copy that, two three.
Jakoś niespecjalnie to
There's our exfil!
daje efekty.
Contact.
Uuu, o, w mordę.
Keep moving!
Chyba się coś wali. Uhuhu. Pięknie to wygląda po prostu. Bardzo pięknie, tylko...
There he is! Take us down! Prophet, Atlas team is evacuated. Area is compromised. Mitchell, come on! Get on board now!
<laughs> Bardzo fajna misja. Choć w niektórych przejściach było tak ciemno, że sam niewiele widziałem. No, zginęło mi się co prawda, ale okej. Bardzo fajnie się zapowiada, ponieważ to jeszcze początek gry, a co będzie dalej, zobaczymy w przyszłych materiałach. Okej, ja pozdrawiam, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, subskrybujcie, linkujcie, komentujcie, zwłaszcza to. O, okej, to chyba na tyle. Pozdrawiam, cześć, pa pa.